Siemanko, siemanko kochani, słuchajcie, e, lecę teraz po towar, ale ogólnie wczoraj nagrywałem taki filmik odnośnie e, tych radii samochodowych, e, CarPlay, radii dotykowych. No i zobaczcie, nawet w swoim samochodzie mam takie chińskie radio, z którego jestem bardzo zadowolony. Powiem, takie chińskie radio e, kosztowało trzy stóweczki, nówka sztuka była zapakowana, także kochani, możecie przyjść do naszego sklepu e, i kupić takie radyjko. Zobaczcie, nawigacja jest, muzyka jest, wszystko, nawet telewizję można teraz oglądać na tych e, radyjkach. Także no naprawdę nie, nie ma po co wydawać e, kilkanaście tysięcy za jakieś oryginalne radyjko. Można kupić chiński zamiennik, nie jest to jakiś gorszy. Zobaczcie, ładnie się prezentuje. Ja ustawiłem to tam na sztukę, bo tak naprawdę potrzebuję tylko muzyki i nawigacji, żeby była większa i tyle, nie? Ale jest tych e, radyjek do koloru, do wyboru. Tak jak mówiłem, jeżeli chcecie, e, żeby nagrałem takiego live'a, na którym wam będzie, e, będę pokazywał, w, jakie mam radia, do których e, samochodów e, takie radia będą pasowali, w jakich cenach, no to wystarczy napisać w komentarzach e, live e, i zrobimy takiego live'a. Jeżeli takich komentarzy uzbiera się sporo, no to po prostu zrobimy takiego live'a jutro, pojutrze. No i ja wam to wszystko pokażę, ale naprawdę ja jestem zadowolony. Pozdrawiam, kochani.